Mam takie pytanie, jestem rolnikiem, tak?
Tak.
Od dziecka, nie? I teraz mam takie pytanie, dlaczego celowo w Polsce jest wprowadzona patologia społeczna? Dlaczego rolnik, no celowo, tak?
Ale jaka patologia, bo jeszcze nie wiem.
Dlaczego społeczna? Dlaczego?
Jaka?
No nie walczymy z patologią społeczną, czyli nie minimalizujemy, aby jej nie było, tylko celowo wprowadzamy.
Jaką? Ale jaka patologia?
Społeczna.
Ale jaka? Patologia społeczna to jest opisowa kategoria. Na czym polega patologia społeczna?
Dobrze, no to ja wiem. I teraz tak, kwestia, dlaczego, ile procent homoseksualistów i dlaczego?
Czekajcie, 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 czekajcie. Jeszcze raz.
Ile procent homoseksualistów i dlaczego jest w Warszawie i dlaczego aż tak 82.
8,5. Aha, 82% homoseksualistów? Niesamowite. A ile jest w Legnicy?
Kto w Polsce rządzi, kobieta czy mężczyzna?
A niech mi pan powie, czy te dane statystyczne uzyskał pan w ramach prowadzenia swojej działalności rolniczej, czy też...
Korporacja i sztuczna inteligencja wylicza, 82%.
Ale tą korporacją rządzą geje, czy
Słucham, nie wiem, kto rządzi w Polsce, kobieta czy mężczyzna, chcę wiedzieć.
prezydent Rzeczpospolitej Polskiej i premier Rzeczpospolitej?
Dlaczego patologia społeczna jest celowo wprowadzana w Polsce?
Ale jaka patologia? Niech mi pan wytłumaczy.
Która organizacja rządowa pomaga w tym, aby żyło nam się lepiej? Człowiekowi. I która organizacja?
No prawie każda chyba?
Kto nie oszukuje w Polsce?
Pan, to już wiem na pewno, natomiast nie, proszę mi, bo roztoczył pan przede mną taki wachlarz poznawczy, że muszę się w tym jakoś odnaleźć.
Tak.
82% mieszkańców Warszawy to homoseksualiści, tak?
Jest to wyliczone, tak.
Wow. A skąd pan to wie? Znaczy, wie pan co? Wow, a skąd pan to wie? Może mi pan powiedzieć?
Homoseksualizm w Polsce przegrodzony
Nie, zaraz, moment. A skąd pan to wie? Nie, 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 źródła. Wie pan, ja może mam średnie wykształcenie, ale nauczyłem się pracy na źródłach.
celowo wprowadzany.
Źródła. Skąd pan to wie?
Po co to było?
A skąd pan jest?
Dlaczego? Z Polski.
Ale z jakiej wsi?
Polakiem jestem.
No ja też, ale z jakiej wsi pan jest? Bo pan jest rolnikiem.
Ja jestem Polakiem, no rolnikiem, tak. Celowo zniszczonym przez specjalnie, tylko dlatego, tak.
Ja myślę, że wśród osób, to ja teraz pan coś powiem. Wśród osób w pomarańczowych koszulach 131% to kosmici. Zdaje pan sobie sprawę? Wiem to na pewno. Wiem to na pewno. Kiedy przestaniemy walczyć z kosmiczną patologią, z kosmitami, którzy najeżdżają nasz kraj, nasze rolnictwo? 131%. Niech mi pan powie, kto rządzi wśród was, kosmitów? Kto rządzi?
Dlaczego cła, jeżeli są wprowadzone dla rolnictwa w Stanach Zjednoczonych, uważacie, że źle?
Ale co geje mają z tym wspólnego?
Jeżeli było za grosze wywożone i z powrotem wracało za śmieszne pieniądze wywożone, produkty w opakowaniach kolorowych na półeczkach, zarabia Polak, słucham?
A, no to teraz rozmawiamy. A gdzie miały leżeć? Na podłodze? No gdzie miały leżeć? No na półeczkach przecież. No.
Ale dlaczego my jesteśmy karmieni tym, co niedobre jest, a dlaczego nie karmieni jesteśmy tym, co super jest? Dlaczego 99% dobrego?
Ale dlaczego nie jesteśmy karmieni? Przecież Polska ma nadprodukcję żywności, jest eksporterem żywności.
Ale źle mówisz.
Bo sieci, proszę pana. Rzędy sobie nie poradziły z sieciami handlowymi.
Kto oszukuje w Polsce?
Słucham? Jeszcze raz.
Kto
Oszukańcy. 87,3%. 99. Czyli jednym słowem wszyscy geje to oszukańcy, ale 12% heteryków nie.
Ja się pytam tylko i podaję statystyki, tak?
No, a statystyki skąd pan bierze? Bo ja mam poczucie, z której części ciała pan je bierze. Więc niech mi pan teraz powie, skąd pan wie, że 82% mieszkańców Warszawy to homoseksualiści. Ale to już pan mówił 5 razy, ja nie mam wątpliwości. Skąd pan wie, że 82% mieszkańców Warszawy to geje?
Dlaczego czas jest oszukiwany w Polsce?
Kto jest oszukiwany?
Czas, poprzez czas oszukiwany jest Polak.
Powiem panu, grubo pan poleciał. To żebyśmy podsumowali status, w którym jesteśmy. 82% mieszkańców Warszawy to homoseksualiści. Mamy do czynienia z patologią społeczną, ale pan nie wie jaką, ale pan wie i Polacy są też oszukiwani przez czas. To teraz, ponieważ jest pan, ma też filozoficzne przygotowanie, pan dobrze wie, co filozofowie mówili o czasie. Czas to iluzja. Wie pan, nie ma się co tym zajmować. Czas to iluzja. Czas nie istnieje tak naprawdę. Miło mi było pana spotkać. Powiem szczerze, że zastanawiałem się, czy na tej trasie jeszcze coś mnie zaskoczy i pan mi zrobił dzień. Naprawdę, serdecznie dziękuję.
Proszę Państwa, nadszedł czas na ostatnie pytanie z sali.
A może jeszcze...
Szanowni Państwo,
Narzuca, a nie słucha na przykład społeczeństwa.
Ja nie słucham?
Pan Hołownia jest strasznie nerwowy, a nie
Ja jestem nerwowy, ale skąd? Drogi panie, ja jestem emocjonalny, natomiast na pewno nie jestem nerwowy.
powinien pan być spokojny.
Bo ja przyjechałem z miasta, gdzie jest 82% homoseksualistów, no to sam pan rozumie, no. No jak człowiek z moim...
Ale homoseksualista, to nie chodzi o to, że jeżeli jest choroba, urodził się, ja nie mówię, bo ja nie ubliżam, niech tak jest, skoro tak zrobiliście, tak?
No.
Jako rząd.
Co zrobiliśmy?
No 82% całej Warszawy.
Okej. To zaraz dojdziemy do tego, bo zapytam pana, czy zakłady usługowe produkujące homoseksualistów są państwowe czy prywatne? Jak żeśmy ich zrobili? Matko jedyna, niech mi pan powie, ale dlaczego mi pan nie chce powiedzieć, z jakiej planety pan do nas przyleciał?
Wiadomo, gdzie jest większość.
Dlaczego pan to przede mną ukrywa? Z Polski, ja to wiem. Ale gdzie jest Polska w tym miejscu, z którego pan przyjechał z tą wiedzą, którą pan ma? Nie, to nie, słuchajcie, to jest fascynujące. To jest fascynujące.
Skończyłem ekonomię.
Ekonomię pan skończył?
Umiem liczyć, bardzo dobrze.
I pan popatrzy, jak ja czasem się cieszę, że ja niczego nie skończyłem, wie pan,
proszę Państwa,
bo jakby mi to zrobiło, co panu zrobiło, to muszę powiedzieć, że Jezus Maria.
tym akcentem humorystycznym.
Proszę pana, proszę pana.
A kto zbiera za kolej teraz na przykład kolej?
Co kolej?
No kolej, jeżeli chodzi o akcję, tak?
No kolej. Akcje.
Tak, to jeszcze.
Ale co, kto jeszcze, co?
Kolej i dlaczego? I dlaczego metodą
Co? Kolej? Nie, ale zaraz była kolej, a teraz jest narodowość. Nie, nie, nie. Kolej trzeba, to teraz tak. Złapię się jednego słowa, które zrozumiałem, dobrze? Kolej. Kolej. Nie, no ale pan też mówi, co chce mówić. No pan się wypowiedział, a teraz dajmy się jeszcze komuś wypowiedzieć, dobra? A kolej trzeba budować lokalnie, żeby pan mi później nie zarzucał, że ludzi nie słucham.
Szanowni Państwo, ostatnie pytanie z sali.
To ja chcę teraz od tego uciec.
Ostatnie pytanie, może tu przepraszam, z pierwszego rzędu, to już będzie ostatnie pytanie, po którym zapraszamy Państwa tutaj z przodu.
Kolej.
Będzie można bezpośrednio porozmawiać, wyjaśnić, również pożartować.
Słuchajcie, warto było przyjechać dla każdego z was.
Bardzo proszę.
Ale dla niektórych zwłaszcza.
Dzień dobry, Jankowski Konrad z tej strony.
Teraz ja chcę wysłuchać, no gdzie pan idzie?
Dobrze, zacznę może od odpowiedzi.
No, przecież pan jest Polakiem, no pan posłucha. Dlaczego pan, panie Kowalski, czy jak się pan tam nazywa, dlaczego pan nie chce ludzi słuchać? Dlaczego pan ludzi nie chce słuchać? Niech pan zostanie. No i poszedł. Dobra, okej, proszę bardzo.
Zacznę może od odpowiedzi tutaj kolegom z Konfederacji.